Cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale ze strony csgoskins. Na samym początku, widzu, przypomnę ci, że tutaj z kodem LIVVKA zgarniasz plus 10% do doładowania i 2 zł i 10 groszy bonusu na start. A oprócz tamtych bonusów możesz sobie zgarnąć też jakiegoś skinka z mojego konkursu. Są tutaj takie dwa kałachy, ten ma zwiększone szanse na zdobycie, więc próbuj, bo minimalna to spłata to jest 10 zł, a możesz sobie przy okazji zgarnąć takiego redline'a. Myślę, że na sam początek zrobimy sobie jakąś bitwę. Zrobimy sobie taką bitwę na 3, standardowy, publiczny. Zobaczymy, czy ktoś do nas tutaj dołączy. Nikt do nas nie dołącza, więc dajmy sobie Isamu, dajmy sobie Emily. W międzyczasie, kiedy tutaj jest to losowanie, ja wam powiem tak. Piszcie w tym odcinku tutaj komentarze, bo będę robić sobie tutaj jakiś konkursik na doładowanko i wybiorę z tych komentarzy. Ja wam nie będę mówić, kiedy będzie dokładnie konkurs, ale będzie się pojawiać co jakiś czas, więc pamiętajcie, żeby zostawiać pod każdym moim filmem jakiś komentarz. I zobaczmy, jak nam tutaj idzie. No, na razie wygrywa z nami Isamu, ale Isamu wygrywa tak, no, nie jakoś bardzo, więc jeszcze jest szansa ich dogonić. Zaraz zobaczymy w sumie, jak nam tutaj to wszystko da. No teraz dalej przegrywam to. Dalej to przegrywam, ale może zaraz tutaj się odbijemy. No teraz Emily będzie ciężko dogonić. Będzie ciężko dogonić tą Emily. Teraz nam dało, no dało nam gówno, no bądźmy szczerzy. Dało nam gówno, teraz dwie najdroższe skrzynie i znowu dostajemy gówno. Bardzo ciężko będzie przegonić Emily i nie przegoniliśmy Emily. Emily zgarnia 273 zł i tutaj pojawi się mój stały tekst, czyli mogłam dać underdoga. Teraz otwórzmy sobie jakieś skrzynki. Otwórzmy sobie na sam początek, tylko raz, raz Lunar Case'a. Kiedyś na live'ach bardzo, bardzo mi polecaliście te Lunar Case'y. Otwierałam je i bardzo fajnie mi oddawały, więc raz otworzę sobie tego Lunar Case'a i zobaczmy, co nam tutaj wypadnie. Gdyby to wypadło, ale to też jest dużo warte. Tylko nie wiem, czy mi się to zwróci. No nie, nie zwróciło mi się. Więc dobra, na razie zostawię sobie tego skina. I może otwórzmy sobie teraz... Otwórzmy sobie może jeszcze Ninja Case'y. Ninja Case'y tak samo mi polecaliście. Zobaczymy, jak nam teraz przyniosą szczęście. Dajmy sobie na buście. Dajmy sobie na buście i zobaczmy, jak nam tutaj odda. No, nie do końca nam oddaje. Jeszcze raz otworzymy sobie tego Ninja Case'a i zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. No, jeszcze przyleciało na to. No niestety. Ostatni raz, do 3 razy sztuka, teraz coś nam siądzie. No i siadł nam USP, czyli nie siadło nam tak naprawdę, bo tak szczerze słaby, słaby. Jak wiecie, ostatnio byłam na wakacjach na Wyspach Kanaryjskich. To nie wiem dlaczego, trochę mi się kojarzy, bo to jest taki egzotyczny klimat, tam też jest ciepło, tak egzotycznie wyspa i w ogóle, więc to nam teraz w tym momencie oddaje. Zobaczymy. No i dupa, no i dupa, nie oddało nam jeszcze raz, jeszcze raz kręcimy to nie może tak być. No i znowu nam daje to, co jest? Więc standardowo, do 3 razy sztuka, do 3 razy sztuka. Czy może być gorzej? Ja mam jakiegoś dzisiaj strasznego niefarta, ale zróbmy sobie po prostu jakąś bitwę.
Zobaczymy, jak ona nam tutaj przyniesie szczęście. I teraz, jak mówiłam ciągle, mogłam dać underdoga, więc teraz daję tego underdoga. Oby nam się to fajnie tutaj zwróciło. Czy ktoś do nas dołączy? Znowu do nas nikt nie dołącza. Dajmy sobie znowu... O, dołączył do nas Karmel. To dodajmy sobie jeszcze Isamu i zobaczymy, kto tutaj wygra. Kto tutaj wygra. Bardzo bym chciała w końcu wygrać. Byłoby mega spoko. Okej. Na razie jest stabilnie. Tylko musi tutaj Karmel coś dropnąć fajnego, żeby... Okej, dobra. Teraz wygrywamy. Czyżby underdog to było coś dla mnie? Na razie super. Isamu się fajnie oddalił. Jeżeli chodzi o Karmelka, no to Karmel jest blisko nas. Żeby tutaj z nami nie wygrał, teraz nam daje skina za 23 zł. Znowu nam daje skina za 23 zł. Jak teraz mi powiecie, że ja mogłam dać standardowy, to ja nie wierzę. Ja w to nie wierzę, nie? No i chyba Karmel wygrywa. No i Karmel wygrał. Ja teraz tutaj <laughs> mogłam dać standardowego. To pokręcimy sobie jakąś skrzynką. No tutaj to nam zawsze tak naprawdę dawało szczęście. Może nie na buście. I tutaj nam wypada skinek chyba za stówkę. Nie za stówkę, bo to jest minimal wear, ale to chyba jest więcej warte, jak jest w lepszym stanie. Tak, jak Factory New to kosztuje 155 zł. Dobra, ale to nic, zostawię sobie i zakręcimy sobie jeszcze raz. Zobaczymy, co nam tutaj wypadnie. Gdyby nam to wypadło, to jest ile warte? 26 zł. No mam dzisiaj strasznego jakiegoś niefarta, to jest masakra. No musi teraz coś fajnego dropnąć, no bo no tutaj jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze. No niestety nie doleciało. Dobra, ostatni raz tym kręcę i zobaczymy. No fajnie, jakby nam w końcu oddało. I dobra, i teraz prosimy o Factory New. Factory New. Mamy Factory New, zarąbiście. Super, zostawiam sobie to i otworzymy sobie teraz może tego retro case'a. Te retro case'y mają fajne, fajne skiny. Jak ktoś ogląda moje streamy, to wiecie, że tutaj większość skinów ładnie by mi pasowała do tych moich rękawic. Ten by pasował idealnie, no ale zobaczcie, ile on jest wart, tak? Jeżeli chodzi o kosy, jakie tutaj można wygrać, jest tutaj kosa, którą ja chcę zdobyć, czyli jest to, albo ta. Tutaj się, no tutaj wiadomo, że się różni tym trochę kolorkiem. I ja którąś z tych kos będę chciała potem do swojego kombo. Więc fajnie, jakby się ona nam tutaj trafiła. Dobra, zakręćmy sobie raz i żeby nam dało tą kosę, kosę, kosę. No i kosy nam nie daje, kosy nam nie dało, dało nam to za 23 zł. Dobra, kręcimy jeszcze raz, kręcimy jeszcze raz. Ja wierzę, że da mi w końcu kosę. Ja mam dzisiaj strasznego, widzowie, niefarta. Ja mam strasznego niefarta. No dobra. Dobra, to mam plan. Otwórzmy sobie może tą ukrytą tutaj skrzynię. Ona jest tutaj. Ona kosztuje 31 zł. No i zobaczmy, jak nam tutaj, no i gdyby tam doleciało, to by było super. Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. No i dało nam znowu tego uspa. Dobra, do 3 razy sztuka. Ja mam dzisiaj mega dużego niefarta. Tak szczerze, mega dużego niefarta. Ale może z tych skrzynek takich zadyszkę coś nam tutaj poleci. Zobaczmy. Pierwszy strzał. No i pierwszy strzał, znowu dupa. Znowu dupa. Co jest? Co jest? Dobra, zrobię na lightingu szybko. Raz, dwa. No i mamy skina za 32 zł. Czy mnie to satysfakcjonuje? No tak Tak średnio, no ale dobra. Zrobimy sobie bitwę i damy sobie może tutaj Rust Case'y 2. Możecie mi też widzowie pisać w komentarzu jakieś kombo skrzynek i zrobię z nich bitwę i zobaczymy, czy może wasze kombo by siadło, więc możecie mi napisać i zobaczymy, jak to tam będzie wyglądać. Dobra, mamy takie skrzynki. Teraz dam na trzech i pytanie, czy dać underdoga, czy standardowego. Dam underdoga. Teraz nam ten underdog no po prostu no musi oddać. Musi oddać. Dobra, dołączyli do nas i zobaczymy. Proszę, proszę, żeby mi tutaj fajnie tutaj oddało. Pierwszy strzał <clears throat> jest stabilnie, bo ten gościu bardzo jakoś tam nie jest ode mnie. No i teraz tak zobaczymy, no. I teraz nam daje Galila, przepraszam, Galila. No chyba ten chłop po środku wygra, no ale zobaczymy, jeszcze jest 6 skrzynek. Zobaczymy, musi on coś dropnąć, chociaż ja jestem w najgorszej sytuacji tak naprawdę. Kurde, w ogóle znowu, mogłam teraz dać standardowego. Drugi raz, a zastanawiałam się nad tym. Zastanawiałam się nad tym. Dobra, ostatnie trzy skrzynie i żeby nam tutaj fajnie coś dało. Dobra, i teraz im coś musi dropnąć, im coś musi dropnąć. Dobra, ten chłop tutaj widzę, że... O Jezus, mi też dało. Mi też dało. Mi też dało. Łomatko, łomatko. Gdybym dała standardowym, wygrała 256 zł. Dobra, zrobiłam sobie taką bitwę i dam znowu na trzech, dam znowu underdoga. I wierzę, że ten underdog mi w końcu przyniesie szczęście. Bo no w końcu musi przynieść szczęście. O, i znowu dołączył do nas ten chłop, co prawie z nami wygrał. Bo on chyba tak wygrywał, wygrywał i potem go przegonił ten ostatni gościu. No dobra, mniejsza. Na razie wygrywa znowu tamten, ale też nieznacznie. O, dobra, teraz fajnie uciekli, tylko żeby mi nic nie dało, żeby mi nic nie dało i daje mi, ale oni uciekli znowu ode mnie, więc jeszcze jest dobrze. Dobra, jest stabilnie, tylko żeby mi nic nie dawało. Nie no, no nie, no nie żartujcie nawet, nie żartujcie nawet, żeby mu teraz coś dało, bo okej, okej, i ostatnia skrzynka, teraz nie dawaj mi nic, nie dawaj mi nic i chyba wygrałam to. Chyba wygrałam to. Wygrałam to! Mamy 340 zł z bitwy ze 132. Dobra, to na sam koniec otworzymy sobie skrzynkę. Ostatnio otwieraliśmy na końcu tą anielską, to teraz otworzymy tą piekielną skrzynkę i zobaczymy, jak nam tutaj ta piekielna skrzynka odda. Oby nam oddała. No i znowu mi nie oddała, dostałam MP9. I na samym końcu, widzowie, przypomnę wam ponownie o tych konkursach tutaj i pamiętajcie, żeby zostawić ten komentarz, bo po dzisiejszym odcinku wylosuję kogoś, kto wygra sobie jakieś doładowanko na CSGO Skinsie. Takie doładowania będę rozdawać w niespodziewanych momentach, więc komentujcie każdy mój film, żeby mieć szansę wygrać jakieś doładowanie. I to na tyle w tym filmie. Mam nadzieję, że filmik Ci się spodobał. Jeżeli tak, zostaw łapkę w górę, zostaw suba, zostaw komentarz, będzie mi bardzo miło. I to na tyle. Trzymajcie się i do następnego. Hej!